Cześć babciu, ale jesteś chudy, choć coś zjeść. 20 lat później, cześć babciu, ale jesteś chudy, choć coś zjeść. Kiedy ktoś mówi ci, że jesteś spoko, ale ty wiesz, że nie jesteś spoko. Ja na egzaminie oczywiście, że prawidłowa odpowiedź to C, mój mózg, albo chcą, żebyś tak myślał. Wyjawiam mamie swój sekret, mama 5 minut później. Nauczyciel, ten test nie jest taki trudny. Test, pies, a siedzi by stoi C leży. Za moich czasów to ona mówiła, kiedy trzeba iść do domu. Nikt, mój mózg, który nagle wyłączył się w środku rozmowy. Do tych, którzy siedzą teraz w pracy i tęsknią za swoim kotem, zastanawiając się, jak on tam sobie beze mnie radzi, mniej więcej tak. Kiedy naprawdę kochasz swojego kota. Dowolne zainteresowanie na świecie, fascynacja dinozaurami, praktycznie każdy sześciolatek. Nigdy nie sądziłem, że moim duchowym zwierzęciem może być kot. Kiedy wszyscy przeżywają jakieś dramaty, a ty jesteś aspołecznym człowiekiem, więc nic ci się nie przydarza. W życiu mam dwa problemy. Problem zasnąć, problem wstać. Zwymiotowałem w aucie, a kierowca Ubera wszystko zjadł. Wspaniała obsługa. 8 godzin snu, 6 godzin snu, walnę kawusie i będzie git. Haker, mam wszystkie twoje hasła, ja OMG dziękuję. Proszę chwilę poczekać, znajdę coś do pisania. Muskulatura dorosłego samca tygrysa, znowu nierealistyczne standardy ciała dla mężczyzn. Poradzili mi przygarnąć kota. Powiedzieli, że kot sprawia, że w domu jest przytulnie i że uspokoi on moje nerwy. Przygotowanie do nocnego zapiedalania po domu. Ja muszę częściej wychodzić na dwór, poddychać świeżym powietrzem, też ja kiedy mam wolne. Kiedy ktoś mnie pyta, jak się czuję, to stworzenie przystosowało się do miażdżącego ciśnienia i nieprzeniknionych ciemności. Kiedy boisz się wyjść wieczorem z pracy, bo widzisz podejrzanego typa za oknem, idź stąd. Kiedy rano przyszedłeś do pracy? Poprosiłam moją 12-letnią córkę, żeby pomogła mi założyć sukienkę. Ona powiedziała: mamo, jesteś mądrą osobą, ale zakładanie ubrań, z którymi tylko dwie osoby mogą sobie jakoś poradzić, jest niezbyt mądre, dzieci są naszą przyszłością. Psycholog: powiedziałaś, że jesteś rozczarowana życiem i tym, jak to wszystko funkcjonuje. Opowiedz proszę, jakie wyglądały twoje oczekiwania. Ja. W dzieciństwie lato to była cała epoka, a teraz po prostu 3 wypłaty. Żona, ty sam to nawet czajnika nie zagotujesz. Ja. Ja kupuję robota podającego szklankę wody, znajomi z dzieciakami. Cześć, spotykam się od roku z twoim mężem, więc może dałabyś mu w końcu rozwód? Ja od 2 lat na oczy go nie widziałam. To znaczy, ten idiota kłamie swoim dziewczynom, że do tej pory jest żonaty, żeby unikać poważnych relacji. Kiedy nagle złapał cię skurcz w nodze podczas uprawiania leżenia na kanapie. Ten moment, kiedy doczytujesz ostatnią stronę i zamykasz książkę i czujesz w sercu nieskończoną pustkę i smutek, bo to już koniec. Historia się skończyła i już nigdy więcej nie spotkasz tych bohaterów. Najbardziej wkurzające symbole. Kiedy patrzę na swoje stare zdjęcia, kiedy byłem młody i pełen sił i nadziei na przyszłość.
Impulsywne zakupy po 30 zobaczyłem przeceniony mop parowy, a dalej jak przez mgłę. Kod na pewno zastanawiacie się, dlaczego zwołałem to zebranie. Kiedy szef chce przenieść jednego z twoich ziomeczków na inny dział. Dla osób, które chcą tobą rządzić, asertywność zawsze będzie chorobą. Bożu, jak ten czas leci. Dzieci moich kolegów z klasy są już prawie moimi rówieśnikami. W przyszłości biotechnologia może umożliwić zmianę subiektywnego poczucia czasu. Skazany będzie mógł odsiedzieć wyrok 1000 lat w 8 godzin, koleś po dniu w areszcie, byłem tam 3000 lat temu. Kiedy w dzieciństwie kolega poszedł się napić wody i nie wrócił i teraz siedzisz tak sam w piaskownicy. Ciekawostka na dziś. Juliusz Cezar nie wypowiedział w swoim życiu ani razu słowa dziękuję. Naukowcy do dzisiaj dyskutują nad tym, dlaczego tak było, jednak wiodącą teorią jest to, że nie znał języka polskiego. Zwycięzca gry wchowanego. Niedźwiedź włamał się do domu i grał na pianinie, ale nie szło mu za dobrze. Kurde, starałem się jak mogłem. To dopiero pierwsza nocka nowego i już zasnął. Ma młody szczęście, że go kryjemy przed kierownikiem. Mój poranny klocek po pierwszym łyku kawy. Kiedy przez cały wykład skrzętnie notujesz, a na koniec wykładowca mówi, ale tego na egzaminie nie będzie. Gdy telefon wypada ci z rąk, ale dzięki twym błyskawicznym odruchom trącasz nim jeszcze o ścianę. Kiedy przychodzisz oglądać mieszkanie do wynajęcia i czekasz, aż twoja dziewczyna o wszystko wypyta. Kiedy jesteś najstarszym dzieckiem w rodzinie i wszyscy wujkowie i ciotki mają cię za darmową nianię na rodzinnych spotkaniach. Ja patrzący jak AI jednym pierdnięciem wykonuje pracę, dla której studiuję. Kiedy wracasz do domu i widzisz się z psem. Ja w dzieciństwie, gdy dorosnę, będę miał samochód i duży dom, ja teraz. Ile trzeba by włożyć w giełdę, żeby po roku mieć milion? Nie wiem, myślę, że 2-3 miliony wystarczą. Godzina 19 w latach 80. i 90. Jak działa pamięć w moim mózgu? Dobre wspomnienia. Wspomnienia, jak się zbłaźniłem. Jeśli nadal je masz, jesteś bardzo odpowiedzialną osobą. Kiedy zobaczyłeś ceny produktów w sklepie i wracasz do domu w szoku. Przyjdzie dzień, że z tej tubki nie da się już nic wycisnąć, ale to nie jest ten dzień. Jeśli to pamiętasz, to masz ponad 30 lat. Kiedy skomplementowałeś jej tatuaż na nodze, ale okazało się, że to żylaki. W dzisiejszych czasach 12-13-letnie dzieci przeżywają pierwsze rozstania w związkach. Ja w tym wieku zamykałem lodówkę powoli, żeby zobaczyć, w którym momencie światło zgaśnie. Ja cały dzień, ja całą noc. Nauczyciel, dziś będziemy się uczyć o greckiej mitologii, ci, którzy grali w God of War.
Ja jestem bliski zaśnięcia, butelka z wodą przy łóżku, brutalna terapia decybelami. Jak kiedyś przewidywano przyszłość, jak dziś przewiduje się przyszłość. Psy 300 lat temu, zabiłem wszystkie wilki i zjadłem wątrobę lisa, który chciał wykraść jedzenie z naszego domu. Psy teraz, zmieniłeś mi karmę i teraz mam sraczkę. Płaskoziemca mówiący, że ziemia nie może być okrągła, bo jak się położy poziomicę na ziemi, to jest płasko, taka to moja logika. Zachowam zdjęcie tego ciasteczka na wypadek, gdyby kiedyś jakaś Anetka z HR spytała mnie, jakim wyrobem cukierniczym byłbym. Ta sympatyczna ciotka, która rozwiodła się nikt nie wie czemu i teraz mieszka ze swoją koleżanką. W skali od 1 do tego gościa, jak bardzo samotny, samotna jesteś? Seryjni mordercy, których nigdy nie złapano, kiedy oglądają program o swoich zbrodniach. Jestem modelką na Instagramie, super, ja jestem miliarderem w GTA 5. Jeśli nigdy nie próbowałeś ich jeść jak bóbr, to nie jesteś człowiekiem. Kiedy masz zbyt dobre serce? Krótko o tym, jak wygląda dzień wolny po 30. Uwielbiam, kiedy ludzie parkują swoje koty. Kiedy obudzisz się minutę przed budzikiem i czujesz, że ta dodatkowa minuta była potrzebna, żebyś się wyspał. Senior po 30 wstaje z łóżka za szybko, jego całe ciało. Myślicie, że psy służbowe uważają inne psy za bezrobotnych nieudaczników? Czy może zazdroszczą tym psom, że nie muszą chodzić do pracy? Kiedy laska z tobą zrywa i mówi, że jesteś świnią, dla takich łachmytów jak ty pan świnia. Kiedy masz dopiero 3 lata, ale przepełnia cię wielka chęć, by ponarzekać, że mąż już cię nigdzie nie zabiera. Potrzebuję nowych teorii spiskowych, bo wszystkie stare się sprawdziły. Ten jeden gość z pracy, który czeka, aż coś zawalisz, żeby móc donieść na ciebie szefowi. Netflix, czy powinienem odtworzyć ten film? Ja nie, tylko zerknęłam przez chwilę. Netflix, puszczę go, ja właśnie czytam opis, o czym jest, Netflix już leci. Ja jak dobrze, że jest sobota, w końcu sobie odpocznę, ja w sobotę. Kiedy zebranie w pracy się kończy, ale ktoś jeszcze zadaje pytanie. Chciałbym coś dla niej zrobić, mógłby się uwolnić dupku. Australijski pająk paskowany samica, interesuje mnie, jak ustalili, że to samica, proste, samce nie noszą torebek. Kryzys jest wtedy, kiedy nie wiesz, czy chcesz grać w komputer, czy już nie. Przepraszam, że nie odpisywałem cały wieczór, ale zdjąłem spodnie, usiadłem na łóżku i siedziałem tak przez 4 godziny, patrząc w ścianę. Minuta ciszy dla wszystkich niewykorzystanych planów i możliwości, z których zrezygnowałeś, bo się wstydziłeś. Mama, pora oddać twoje stare zabawki, 24-letni ja. Dzieci boją się dentysty. Dentyści, a może zrobimy zabawki, żeby dzieci aż tak się nie bały? Zabawka. Kiedy od 6 godzin oglądasz seriale i musisz rozprostować kości. Kiedy odpalisz muzykę do sprzątania, ale zapominasz posprzątać. Ośmioletni ja po wypiciu Coca-Coli z kieliszka do wina.
Jeśli masz dużo pieniędzy, ale nie masz czasu zjeść 3 razy dziennie, spać 8 godzin dziennie, wyjść na godzinny spacer na dwór, to żyjesz gorzej niż więźniowie w więzieniu. Nauczyciel od WF-u, na co czekacie? Biegać. Również nauczyciel od WF-u. Pracownik ma pretensje do szefa, że mało płaci, a w pracy coraz ciężej. Szef nie podoba się, to załóż firmę. Zimna poduszka, ciepła pościel. Duet idealny. Bardzo rzadkie zdjęcie przedstawiające koniec tęczy. Kiedy prosisz kota, żeby przestał odwalać o 3:00 w nocy, nie masz tutaj władzy. Moje interakcje z ludźmi ograniczyły się do tego, że kilka razy w tygodniu wysyłam memy wszystkim na pryw i wracam z powrotem do mojego bagna. Niedziela w dzieciństwie. Jak pokazać, że jesteś stary, nie mówiąc, że jesteś stary. Kiedy zdrowa ja zrobiła zakupy, a teraz gruba ja chcę zjeść coś słodkiego. Ja kładę się spać, dziurki w nosie. Jesteś najlepszym youtuberem.